Pieczarki, tu zupka, jabłka. O, o. No co, no, no.
Weź nałóż spodnie, proszę cię.
Dobra, no co jest powiem? O, nówki masz. Skubnęłem. Mam ci tak kurwa obrócił. O, tu następne buty mam, patrz.
No.
Kurwa cię buciki mam. Bandyta, kurwa, przewraca, chuj tam zabieram, jeśli to po co. Mnie to nikt...
Łysy bandyta butami handluje teraz.
<laughs> Te butami, o, takie fajne.
Ale fajne.
No ładne buciki, no.
No to.
A tu mamy pomidory. O, czosnek mamy, dwie kubki, marchew, wszystko jest.
Gdyby to nie było warzyw, to kurde to żeśmy klasę warzywa, to gastronomii.
No, wszystko jest.